Odwaga to jest często przyznawanie się do błędów. Czy przez ten czas popełnił pan jakieś błędy, które widzi pan teraz?
Mnóstwo błędów. Mnóstwo błędów w swojej ekspresji, w niedopracowaniu być może pewnych wątków. Czasami zabrakło mi być może w, też doświadczenia na pewnych etapach, zwłaszcza wstępnych tej działalności i te podejmowane przeze mnie decyzje były nieoptymalne. Ja nie ukrywam, że mam nieprosty charakter. Nie jestem łatwy we współpracy, bo, bo często zapalam się do różnych rzeczy, być może nie patrząc na to, czy ktoś został za mną, kiedyś tak bardzo zapalałem. Więc pewnie wiele też błędów takich ludzkich, zwykłych popełniłem. W, robię co mogę, żeby było ich jak najmniej. Natomiast jeżeli chodzi o błędy polityczne, strategiczne w naszym myśleniu, ciężko jest mi je znaleźć. Może dlatego, że podejmujemy te decyzje kolegialnie, kolektywnie. Mam wrażenie, że ustrzegliśmy się bardzo wielu pokus i że te trzy lata, które przejechaliśmy jako ruch, przejechaliśmy, no nie dało się tego zrobić inaczej, tak jak mogliśmy to zrobić w tych warunkach, które mieliśmy do dyspozycji. Nie umiem pomyśleć o decyzji, dużej, strategicznej decyzji, którą, którą dzisiaj podjąłbym inaczej, ale to nie dlatego, że jestem taki pyszny i uważam, że nie popełniłem w tej zakresie błędów, tylko dlatego, że chyba mądrość moich współpracowników mnie przed tym uchroniła.